Mamy gościa specjalnego.
Zobaczcie, jakiego gościa wam prowadzę.
<laughs>
Zróbcie, prosimy tutaj, prosimy, zapraszamy, zapraszamy. Proszę nie wchodzić mi przed kamerę. Dzień dobry. I teraz to jest to pytanie, które się zazwyczaj zadaje. Tutaj zaczęliśmy taką serię pytań. Pani Olgo, co pani robi na Górach Literatury? Po co pani tutaj przyjechała?
Wpadłam tutaj, bo mieszkam niedaleko i już 11. raz sobie tutaj wpadam, bardzo mi się podoba. A najbardziej wy mi się podobacie i jak was nie byłoby tutaj w tym miejscu, to by jakaś była katastrofa.
Bardzo dziękujemy za te ciepłe słowa. Wiele osób nam to powtarza, także to nie jest... Ale my słyniemy ze skromności, my jesteśmy bardzo skromni, ale za to też bardzo uśmiechnięci. My też przyjechaliśmy, dlatego że cenimy takie spotkania z naprawdę fantastycznymi ludźmi i jest ta okazja, żeby podziękować za zaproszenie, że po raz trzeci możemy być tutaj właśnie razem i tutaj nabieramy takiego prawdziwego oddechu, spokoju, żeby dalej wyruszyć w tą naszą trasę i żeby dalej robić to, co robimy. Nasi widzowie i sympatycy mają uprzejmą prośbę, ponieważ chcą nas wspierać. Jest książka, którą chcielibyśmy poprosić teraz o podpisanie, jeżeli możemy. Gdzie jest ta książka?
A ja w międzyczasie odznaczę panią Olgę znaczkiem Kocham Konstytucję, co ją zabezpieczy przed napadaniem przez nas z konstytucjami w ręku na następne 2 dni.
Tak, my wtedy już nie napadamy. My wtedy już nie napadamy. I jeszcze zdjęcie byśmy poprosili wspólne. Mamy tutaj taką... Jeszcze muszę odblokować. Proszę. Proszę bardzo, dziękuję. Dobrze, czyli mamy książkę? Już. Też wszystko jest. Tak. Tak, prosimy. I ta książka będzie... My mamy taki cel, że zbieramy teraz na kino plenerowe, z którym chcemy jeździć po całej Polsce, wyświetlać ambitne tematy filmowe dotyczące godności również i również i faszyzmu, który jakoś tak się rozwija u nas w Polsce i chcielibyśmy też o tym szerzej mówić i opowiadać ludziom, co się dzieje w kraju. I to będzie książka, która też wzmocni nasz budżet.
Czy to będzie książka dla kogoś, kto... Ta książka będzie dla kogoś, kto ją wylicytuje i w ten sposób przysporzy pieniędzy na to kino. Tak?
Dokładnie tak.
Mhm, dobrze. To ja...
Bardzo ładnie. Pani na ogół ładnie pisze, tak mówią. Tak. Także drobiazgi dla niektórych, myślę. Jeszcze z takim wpisem to już w ogóle. Dobrze. Czyli zapraszamy na... My tutaj też relacje robimy z całego wydarzenia. U nas można oglądać, podglądać to, co się dzieje na dole. Oczywiście warto iść tam na dół. Ja to oczywiście Państwa zagaduję, bo mamy zdjęcie już zrobione, tak? Dobrze, to jeszcze jedno. Tak, to z książką poprosimy, jakby Pani zechciała pokazać, Pani Olgo. I teraz nasze wspólne... A, że się zablokowało. Pani lubi się pokazywać.
To jest nasza przyjaciółka. Proszę. Jak się boi kamery. <laughs> Dobrze. Widzicie, że ja nie zasłoniłem nikogo?
Trzymajcie się.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia. Jak widzieliście, mieliśmy niespodziewaną, aczkolwiek fantastyczną wizytę Olgi Tokarczuk.
I teraz słuchajcie, przeczytam wam tylko tyle, że w tej książce, właśnie ta książka będzie licytowana z tym wpisem, nie pokażę, przeczytam wam jedno z najważniejszych zdań, wyrazów.
A my
Olga Tokarczuk. A resztę się dowiecie. O, tyle mogę wam pokazać. I to wszystko.
reszta, rozumiem, dla zwycięzcy licytacji.
Tak.